Czym jest inflacja? Prościej, mądrzej, smartnej. Co wpływa na inflację i jak temu przeciwdziałać? Inflacja to wskaźnik pokazujący, jak bardzo drożeją towary i usługi. Jeśli jest wyższa od zera, to znaczy, że za te same pieniądze możemy kupić coraz mniej. Mierzymy ją w konkretnym czasie, rok do roku lub miesiąc do miesiąca. Jeśli jest bardzo wysoka, to z miesiąca na miesiąc zauważymy, że wszystko robi się droższe. Konsekwencje mogą być poważne. Jakie czynniki wpływają na inflację? Na inflację wpływają czynniki wewnętrzne związane z sytuacją w kraju i zewnętrzne, te powiązane z tym, co się dzieje na świecie. Do pierwszych należą dodruk pieniądza, większe podatki, niskie stopy procentowe i różne formy pomocy społecznej. Stopy procentowe określają, jak drogie jest pożyczanie pieniędzy. Im stopy wyższe, tym droższe są kredyty. A im droższe są kredyty, tym mniejsze chęci na zakupy. Sprzedawcy muszą obniżać ceny, żeby ktoś kupował ich towary, a inflacja zaczyna maleć. A jeśli stopy są niskie? Kupujemy i zamawiamy więcej, a firmy nie nadążają z produkcją, więc podwyższają ceny. Im wyższe ceny, tym większa presja na pracodawców, by podnosili wynagrodzenia. Na rynku jest coraz więcej pieniędzy, ale wcale nie możemy za nie kupić więcej. A do tego inflacja rośnie. Na inflację wpływa również cena surowców, które musimy sprowadzać. Tam klientem jest Polska. Im droższa ropa i energia, tym wyższe ceny wszystkiego, bo każda branża korzysta z paliwa, by rozwozić towary, czy prądu, by je produkować. Na inflację wpływa też sytuacja na świecie. Wojna za naszą wschodnią granicą, wahania kursów walut, pandemia. Wszystkie te czynniki sprawiają, że inwestorzy ograniczają inwestycje, a państwo wydaje więcej pieniędzy między innymi na bezpieczeństwo kraju. Oba te zjawiska wpływają na wzrost inflacji. Jak przeciwdziałać inflacji? Sami nie wpłyniemy na inflację. Państwo ma jednak narzędzia do jej ograniczania. Narodowy Bank Polski może podnieść stopy procentowe, kredyty będą droższe, ale dzięki temu inflacja zacznie spadać. Rząd może zadbać o wartość naszej waluty, abyśmy mogli taniej sprowadzać produkty z zagranicy. Może również wpływać na niektóre ceny czy wprowadzać regulacje płac, tak by utrzymać inflację w szachu. Utrzymanie inflacji w ryzach to klucz do stabilności gospodarczej. Ale nie da się tego zrobić bez współpracy rządu, banku centralnego i nas samych, społeczeństwa jako całości. Chcesz dowiedzieć się więcej? Sprawdź pozostałe filmy z serii na naszym kanale.
Smartney.